Siemaneczko, tutaj Freaking Polska i to jest moja pierwsza minigierka na moim serwerze. Jest ze mną dzisiaj znowu ProPiesek. E, I to będzie minigierka, zasady są takie. Wchodzimy do, e, do swoich e, baz, robimy parkour, dostajemy się na górę.
Czekaj!
Ale jeszcze nie zacząłem, ja tylko mówię!
Dobra.
Dobra, dostajemy się parkurem na górę. E, bierzemy itemki, możemy sobie tutaj snajpić albo wyjść na powierzchnię i się lejemy. No i, no i tutaj mamy no i tutaj mamy tablicę wyników, jest zero zero i za chwilę startujemy.
Ja nie góry.
Dobra, więc startujemy z pierwszą rundą, leć do siebie, idź już. Ej, i nie otwieraj moich drzwi, bo dostaniesz bana. Dobra, startujemy z parkurem. Ty masz łatwiejszego, to jest nie fair. Tutaj jest, to jest najtrudniejszy skok. Ja mam jeden taki... Boziu, co ja robię? Ja to nie przejdę. Boże, ale nie... Dobrze, ja nie mogę tego zrobić, bo to... Walony skill. To zrobimy inaczej. Trzymamy się. Doszłeś? Kurna, tego klocka się nie da przeskoczyć. Mogłem postawić bliżej. Ściana mi przeszkadza, mogę ją wyburzyć? Bo muszę robić mniejszy rozciąg. Ale już go raz przeskoczyłem.
Jezu, weź fajnie, ja już H P treningu.
Maciek, w ogóle jak ci idzie?
Nie mogę przejść, bo ja mam ja mam cztery
Piszę tobie film.
Nie.
Nie chcesz? Mogę ci nie wpisywać. Kurwa, tutaj trudno będzie. Oj, aj, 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 co ja zwaliłem? Już byłem tak...
Trzecią rozwala, to
Ale ja mam trudniejszego parkura, bo u mnie jest dziwnie...
No to ja,
Weź, ja już... Ja przeszłem te dwa parkury. Dobra, jestem już tak daleko, że nie mogę tego zwalić. Jest, przeszłem.
Co?
Prawie przeszłem, już jestem na ostatnim... Dobra, przeszłem.
Biorę sobie itemki i będę cię snajpił. Hy, hy, hy. Obym teraz nie spadł tylko. Oj.
Kurde.
Dobra, ja już przeszłem.
Ja to cztery kratki.
Dobra, będę cię snajpił. Widzę cię, jak skaczesz.
Ale poczekaj, to co?
No co ja zrobiłem?
Ma.
Mogę cię od góry snajpić. Boże, jak...
Ale no i nawet jak chyba nie doskoczyłem, brawo.
A co mnie to obchodzi, jak ja cię mogę... Dobra, nie będę marnował strzał.
No bo już nie mam.
Nie będę marnował strzał na, na te twoje parkury.
Ej, widzę, ja już tego. Bogu. Bo, będziesz mnie strzelać z góry, chociaż ja się nawet nie na górze? No to mi właśnie tego zmniejszył parkura.
Tak? No weź, ja ci nie będę zmniejszał parkura, on jest prosty, ja go przeszłem już.
Nie może.
Nie idę do ciebie, ale przeszłem ten parkour. E, otworzy...
Ale nie możesz strzelać.
Ale mogę ci z góry strzelać.
No może, to nie może do mnie wchodzić, ani mnie nawalać.
Puuu. Ej, co... Pff, co to było w ogóle?
Co do mnie strzelasz?
No co ja zrobiłem? Ja... Ej, sam w siebie strzeliłem, lol. Lol. Za mało siły używam. Ej, no. Leci do ciebie. Jeszcze mocniej. Leci do ciebie. Jeszcze mo. Ta strzała w ciebie trafi. Ale było blisko, bo wiem, gdzie widzę cię. Przez szybę cię widzę. A, no idź przez tego parkura, no co za cienias.
Co?
Co za cienias, nie umie przejść parkura.
No i znowu daj mi teraz.
Boże, muszę mu dawać co chwilę heal, bo nie umie przejść parkura. Kurna, powinienem sobie pereł, pereł powinienem trochę powkładać do ekwipunku.
Jest nie zapytam tylko.
Boże, no co to ma być? No on nigdy nie przejdzie tego parkura, a ja będę tutaj czekał i nagrywał, jak on nie umie przejść. Dobra, to jest wiadomość dnia.
Pamiętam. No. Brawo.
<laughs> Zabiję cię.
Masz pamiętami. A ja mam tylko z
No i co, ja też mam tylko z klockami, a te drabinki, ja nie mogę po nich wchodzić. Zobaczyć co na...
Ja, ja umiem pamiętam.
A ja nie umiem chodzić po drabinkach niby. No przejdź ten parkour cienia skuna. Na trzecim klocku spada. O! Jaki koks. Boże, jaki cienias. Dobra, ja wchodzę tylko, żeby ci pokazać, jak to się robi. Boże, co ja zwaliłem, ale bo byłem... Kto pierwszy przejdzie parkurem. Weźmie Swojej Ajajaj, ja też miałam. Ale ja miałam trudniejszy. No co ja zwaliłem? Boże, nie, ja w ogóle wychodzę stąd. Ja czekam, aż ty przejdziesz. Albo nie, zróbmy cheaty, bo mnie denerwujesz i jesteś zbyt słaby, nie możesz przeskoczyć klocka. A teraz przejdziesz parkour? Wystarczy i wywalić tą we... pieską wełnę niepotrzebną. Idę do swojej bazy i go będę snajpił, tylko nie wróci. Nie masz lepszej snajpy, ale dobra. Boże, nie możesz przejść tego parkura, ja już go przeszłam. Tylko raz. O, otwórz drzwi. To był ten, co ja skróciłem. Boże, nie przejdę tego parkura, no to jest słaby. Nie umiem przejść parkura. Weź, ja go przejdę. Idę do ciebie i go przejdę.
Teraz tego tam jest bardzo
Zostawiłem ci nawet wełnę, żebyś miał łatwiej. Ty sobie nie dostałeś wełny tej, co dostałeś z taga. No co ty robisz?
Bo nie to sobie bloka. Myślałem, że to jest głupia stacja.
Oj, kurna, no co to było? Mistrz, par mistrz parkura, no.
Ja muszę być. Weź mi teraz na
Boże, jaki ty, ty, ty jesteś tak mało... No ej, ej, ja, ja też tego nie mogę, ale ja to przeszłem. To było fajne, nie uważam. No, widzisz, widzisz? Boziu! No ja walę, zwaliłem. No ja nie mogę, no to trzeba na pełnym sprincie robić. A ja nie wiem w ogóle. Zaraz cię zabiję albo cię tepnę tam, bo ty mnie denerwujesz. Maciek, jesteś tak słaby, że cię tepnę.
Ale Zaraz zaraz. O!
Nie dam ci heala już więcej.
Zaraz. No to bardzo nie mówi.
No dobra, wyłaź, wyłaź, Andrzej.
Padłem tam.
Zginąłeś?
Padłem.
Wygrałem.
Nie, nie wygrałeś.
Jeden do zera dla drużyny.
Nie, nie wygrałeś.
No sam się zabiłeś, a nie moja wina.
Nie, nie wygrałeś, bo ja spadłem stąd sam.
A co mnie to obchodzi? Spadłeś, więc...
Wygrałeś. I teraz iść tam po swojej temy. Jeszcze raz. I dopiero się zobaczymy. No, gdzie mam temu? A dobrze, że tam ja nie wiem. No. Lepiej tak ładuję człowiek.
Pięknie to wygląda.
Nie mam moich tempo.
A co mnie to obchodzi, bo zginęłeś i drużyna czerwonych ci zabrała.
To kurde, nie tam było.
Dziękuję. Dobra. Maciek, przewadź tego parkura, cieniasie. Boże, co za lamus. Już tam był i spadł se specjalnie. Boże, co to było?
Tajnij mnie pójdą. I serwus. Dwa serduszka.
Mam pomysł, żeby nie tracić tutaj. Ale ty, Maciek, jak... Ja normalnie, ty jesteś takim koksem, że nie możesz... W ogóle to ja mam, ja mam to gdzieś... Yy, bo mnie denerwujesz i niszczysz moje nagranie. Moje nagranie. Wszystkie klocki ci porozdwajam, bo nie umiesz przejść.
No i ja tam umiem doskoczyć. Może ty nie umiesz. Tym problem, że ja nie umiem.
Ja umiem, tylko że ty jakoś nie przejdziesz tego parkura nigdy. Jak ja ci nie, nie ulepszę tego parkura. Co ja w ogóle robię? Wow, wreszcie to przejdziesz.
No.
Tego klocka, co mu nie ulepszyłem, akurat nie przeskoczył. No co za koksu, normalnie przez ciebie nagranie się psuje, bo nie umiesz grać. Więc jest jeden do zera.
No, jakie zero?
Tak, jeden do zera, bo ty sam się zabiłeś.
No, zero.
Zabił się sam, więc jeden do zera. Sam się zabiłeś, więc nawet nie, nawet nie musiałam nic robić, żeby cię załatwić.
Się nie liczyło.
Więc nie, nie, nie moja sprawa, więc... Ja nie mogę, Maciek, przełaź tego parkura, chcę cię zesnajpić. W ogóle to te zasady są posrane.
No. Ja to nie mam tego.
Dlaczego ja mam do ciebie nie wchodzić, jak są drzwi otwarte? Drzwi są otwarte, mogę cię zabić. Cześć, Maciek. Mogę cię zabić, bo były drzwi otwarte. Drzwi były otwarte.
Napisz mi się, bo ja mam serduszko.
Boże, drzwi były otwarte i mogę cię zabić teraz. Będę cię snajpił. Boże, jak wyleciała. Uuu, może trafię w coś.
No!
Ha! Trafiłem w ciebie?
Nie, nie trafiłem.
O kurna, jaka snajpa by była.
To ja.
To by była mega snajpa.
Ale nie ma takiego serio.
Ja nie jestem nawet w twojej bazie, więc mogę cię snajpić ile chcę. Kurna, tutaj poleciała wiatr ją.
Hej.
Dobra, strzelam. No, no nie, ona leci w moją stronę, widzę ją. He, nie leciała. Prawie cię zabiłem znowu chyba.
Tak. Trafiłeś się, no. To tylko jest tak.
A co mnie, to i tak mam te twoje strzały. Mam jeszcze stak twoich strzał, dwa.
Nie tak.
No bo ty se dedłeś, więc wziąłem twoje itemki.
To tak moje ten.
Ty se dedłeś, więc wziąłem twoje itemki. Jeszcze czekam.
Teraz tutaj, bo ja to będzie mi porówno.
Traf...
To tak jest faktura.
Trafiłem w ciebie?
Zaraz.
No dobra. Możemy się już klepać.
Idź mi się i się nawalamy. Bo już mam mało, mam połowę hapy. Połowę.
Ja będę stał przy swojej bazie, na, na wszelki wypadek.
Idź na swoją tę.
Tylko wyjdzie z bazy.
Tak. Bazę.
Ale wiesz, że jak wejdę do środka, to nie możesz mnie nawalać?
Ej, nie fair.
Co?
Nie fair.
Co?
Ostatni jeden zero.
jeden zero, bo spadłeś.
No, padłem raz.
No i sam się zabiłeś.
Padłem
Lamusie, kurna, zabił się sam i teraz...
nic nie muszę liczyć.
Sam się zabiłeś, więc co? Jakby to były zwykłe minigry, to by się liczyło. Gdzie ty jest?
Miałeś mniejszy o wiele.
Co, co miałem? Ja miałem mniejszy.
Miałeś mniejszy parkour.
No to chcę go przejść.
Tego ja tam widzę, tutaj zobaczę to.
Nie idziesz zobaczyć, bo cię załatwię prędzej.
Aj, kurna, jaj. Aj, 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 bitwa na łuki. Dostałeś?
Mhm.
Ha, ha, ha! Lepszy jestem. Ha! Znowu dostał!
Nie, nie dostałem teraz. Teraz.
Dostałeś, widziałem jak, widziałem jak czerwone się zaświeciło.
Nie, raz, dwa razy dostałem tak nie.
No właśnie, dwa razy dostałeś.
Nie dostałem.
Dostałeś dwa razy.
No to dostałem, ale nie dostałem, nie H P.
Haj, teraz będzie mnie snajpił z tej kryjówki. Ja też spadam. Do sna...
Wiesz, ile mam tutaj strzał teraz?
Do snajpy spadam. Idę też snajpić z takiego czegoś, bo tutaj jest najłatwiej. Ja mam fajniejsze snajpy.
Masz niżej, nie fair.
A co mnie to obchodzi? Ej, trafiłeś mnie, jaki hardcore. Nie, bo tutaj się nie rusza, więc to jest słabe.
Tak.
Dobra, ja w ogóle stąd wyłażę, bo tutaj prędzej mnie zabijesz niż... Jedzonko, jedzonko. O, dobrze, że wziąłem jedzonko, bo bym musiał zawalać parkurem.
A i ty masz jeszcze zwierzę, no. Zawalista, ja mam tylko jeden, no.
Je, ty masz dwie wieże.
Widziałam drugą.
No tam masz drugą, nie widzisz jej? Ale hardcore, oberwał. Oberwałeś drugi raz? Czyżby? Ajajaj, teraz trafię. Ajajaj.
Tak, się nawzajem.
Koksu!
Nawzajem się trafiliśmy.
Nie, ty, ja, ty mnie nie trafiłeś.
Ja cię też trafiłem.
Nie trafiłeś mnie. O, teraz trafiłeś.
O.
O, wyłazi nareszcie z kryjówki. Ej, kurde, jak on mnie trafi.
No ty ja.
Teraz mnie nie trafisz. Ha, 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 ha.
Tak.
A ja mogę cię...
No tak, tu mi wchodzi.
Boże, trafię się swoją strzałą. No schodź na dół. No schodź, bo cię zakampię. No Boże, wlazł na tą kampę znowu. Dostał! Ajja.
Boże, co to było? What? Wbijam do ciebie. Kurna, mogłem perły włożyć do skrzyni. By, bym się mógł do ciebie tepać. Boże, zakończmy ten odcinek moją wygraną, bo ty jesteś, kurna, parkura nie umiał przejść.
No to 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 nie.
Ule... Zrobiłem taki, żebyś mógł przejść, żeby był na...
Wejdź sam. Już. Ty to zrobiłeś na pierwszy przypadku.
Boże, uciekaj jeszcze.
Nie mniej.
Uciekaj jeszcze od... No, do snajpy w las.
Mniejszy miałem.
Jaki snajper, kurna? Do snajpy cały czas się kryje.
Mniejszy masz. Ja bym to polecam.
Ha, ha, ha.
Jeżeli wierzycie, to nie trafisz.
Boże, za nisko strzelam. Teraz za wysoko. Dostał! Headshot! Więcej razy cię trafiłem, więc powinienem wygrać. Aj, teraz trafił mnie. Idę coś zjeść, bo zaraz zdychnę tu. Boziu, jak... No co za, co za noob? Nie chcę wyjść, ja już dawno wyszłem, a ten noob się kryje. No chodź tu, nubie.
Dzięki za strzały.
A weź, wiesz, że ja mam jeszcze twoje strzały.
No wiem. Bo mi zabrałeś.
No właśnie, więc... Bo zginęłeś i wygrałem. <coughs> Wyłaź, nubie. No.
Ale zabieram twoje strzały.
No co za nub? Weź, nagranie trwa już dwadzieścia minut, a ten nub nie chce wyjść. Dobra, łamię zasady, wbijam do ciebie. Wbijam do ciebie, bo... O, ty snajperze, kurna, zawalony. Ha! Lama. No co za nub? On nie chce do mnie przyjść, no co za nub? Będzie mnie snajpił. Ja wbijam na wieżę drugą. Kurna, powinienem się zrobić wyższe wieże.
Aha, fajnie, no. No, ty masz, y, ty masz wejście tam, fajnie. Ty masz wejście po drabince, a ja muszę wchodzić y, ten, samą górę. No, tak.
Ja też muszę tak robić. Tylko że tam jest...
No nie musisz, ty nie masz parkura.
Mam parkura, jakbyś nie wiedział.
No tak, tylko że jakoś y, ty to w pięć sekund wtedy, wtedy tam minutę, a ja to się męczę chyba Tu. Tu weź.
No co za lamus, ucieka mi!
Ty jeszcze pięć sekund wchodzisz tam na samą górę.
No wbijaj na P V P, a nie kurna będziesz lamił. Oj, trafił mnie, bo się nie ruszyłem. Boże, no wbijaj na P V P, lamusie.
No idź na miecie, chodź.
No a co ja robię? To ty uciekasz.
Wejdź do niego, bo ja tam nie, nie mam zamiaru skakiwać.
Boże, nie mogę teraz trafić tego lamusa i nigdy to się nie zakończy. Wbijam do niego, tylko że nie ma drabinek u niego. Mam jakieś drabinki w ekwipunku? Mam drabinki w ekwipunku. Mam u niego drabinki w ekwipunku. Nie chcesz?
No tak, no tak, masz czytelnie.
Co ja zrobiłem?
Mhm, no ty tutaj akurat postawiłeś, brawo.
Bo nie mam...
Brawo, cheaterze! Brawo!
No to wbij, no to chodź tutaj na P V P.
Brawo, cheaterze!
No chodź, cheaterze, na P V P. No dawaj, no cheater, no co ty robisz? No będzie schodził godzinę. Co za cheatuch? Nie...
No tak, ta to jest baza, te drabinki.
Nagranie trwa... Nagranie będzie trwało godzinę, a ty będziesz kurna.
No ale ty, ja muszę wyjść, bo ja to też, ja to nie przejdę.
Boże, co ja zwaliłem? Dziękuję, dziękuję! Koks, koksa, koksa. Boże, zabije mnie. Zabijesz mnie, no co za cheater? Kurna. Ale już koniec nagrania. dwadzieścia minut trwało. Chcecie więcej? Obejrzyjcie to na YouTube. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Następnym razem załatwię go, będę snajpił. Ale następnym, ale następnym razem nie będzie w jego bazie. Będzie na środku będzie, a nie w bazie jego.